Siemanko ludziska, jak tam u was pogoda? Bo u nas wiecznie deszczowo, typowo jesiennie, wiecie? Tam mamy górę Dzikowiec ze słynną już wieżą. Tutaj mamy Bociankę. Tutaj mamy Sokołowsko. Tak trochę dzisiaj połaziłem, żeby całkiem nie pordzewieć, ale straszny wiatr jest. Trochę nie bardzo się ubrałem, to jest inna sprawa. Nie bardzo jest tu cokolwiek nagrywać, z tego względu, że wiatr uniemożliwia jakąkolwiek rozmowę do was, dlatego wsiadamy do auta. Taka aura ma też swoje plusy i minusy. Z plusów to jest coś takiego, co ja bardzo sobie cenię. Otóż klimat, nawet ten wiatr, nawet ta taka pochmurna aura ma do, do siebie to, że wszystko nabiera takiej aury niesamowitości. Nie wiem, czy wy macie też coś takiego. Zaczyna się okres jesienny, zaczynają mi wychodzić plamy opadowe na pysku. Nie wiem, z czym to jest związane. Tam w dole mamy drogę łączącą Sokołowsko z Unisławem Śląskim. Na tej drodze właśnie tutaj zginął ksiądz Sikora. Robiłem o tym materiał. Powtarzam to już po raz kolejny, ale zawsze gdy jestem tutaj w okolicy, to pragnę wam przypomnieć o tym miejscu, bo miejsce warte odwiedzenia, warte takiej chwili kontemplacji, że tutaj zginął ksiądz, który księdzem był naprawdę, nie takim jak obecnie te pasi brzuchy, które liczą tylko na łatwy pieniądz i no, może nie skończę. Nieważne. Ludzie, powoli przymierzam się do trzeciej części naszej epopei sztolniowej, która dotyczy właśnie obiektu w e, Kowalowie, Kowalowej. Zobaczymy tam przodek i zobaczymy początek tych nowych zalanych partii. E, ale dajcie mi jeszcze chwilę, to musi jeszcze jakiś czas potrwać. Sobie przez lornetkę tutaj podglądam zwierzynę. Fantastyczne miejsce, jeśli się tutaj czy przyjdzie, czy tak jak w moim wypadku e, przyjedzie. Należy zachowywać ciszę, wiatr jest odpowiedni i ta zwierzyna naprawdę blisko podchodzi. E, teraz ja, ja ją spłoszyłem, bo wyszedłem z auta i łaziłem troszeczkę.
Ale miejsce naprawdę zacne. Dobra, nie ma co tutaj siedzieć. Na powrocie podjedziemy, zobaczymy, jak wygląda tak zwany dom artysty. Dom artysty, który niszczeje od wielu, wielu lat. Postępuje tam już niesamowita destrukcja. Dom jest nie do uratowania. Dom, który mógł stanowić swego czasu muzeum po tym znanym artyście tutaj u nas na Dolnym Śląsku, na terenie Wałbrzycha, powiatu wałbrzyskiego i nie tylko.
Pod Głuszycą, gdy księżyc lśni, szlak znika w trawie jak dawny mit. A w Mieroszowie na stacji duch pociąg do przeszłości śni wśród górskich dróg. Hej! Dolny Śląsku, krainą mgieł, tu każdy dzień jak nowy cel. Z gitarą w dłoni idę znów po twoich drogach wśród starych snów. Riese błądzi podziemny świat, zamki w Świebodzicach skrywają czas. W Walimiu w sztolni cisza wciąż trwa, cienie historii na co dzień widzę tam. Hej! Hej! Dolny Śląsku, krainą mgieł, tu każdy dzień jak nowy cel. Z gitarą w dłoni idę znów.
I jesteśmy koło domu naszego artysty. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy tu zrobiłem tutaj materiał, no ta destrukcja domu, e, no przez te lata no, ma się coraz lepiej, niestety.
E, to już się wszystko tutaj zawaliło. Nie będziemy tu do środka wchodzić. Raz, że aura jest tragiczna. Pada deszcz. Wstęp wzbroniony, teren prywatny. No to jest tabliczka, która ma wszystko załatwić. Ja rozumiem, że chodzi o to, żeby po prostu napisać o tym, że no, że grozi to kalectwem, tak? Wejście do takiego obiektu. Ja tu natknąłem się na film gdzieś tu w sieci kiedyś, jak ktoś tutaj brał stąd takie rzeczy, no takie rzeczy, które gdzieś trafiłyby w ręce kogoś, kto nie wiedziałby, co z tym zrobić. I ktoś tu weszedł na pierwsze piętro i zabrał, już nie pamiętam, czy narty, czy coś, no w każdym razie elementy wyposażenia tego domu. E, bo po prostu no, one by najzwyczajniej w świecie zniknęły. Także, no cóż, ten dom jest już nie do odratowania. Dobra ludziska, trzymajcie się. Taki odcinek spontaniczny, bo gdzieś tam łaziłem po lesie, mówię, coś tam wrzucę parę słów do was. Trzymajcie się ciepło, wyglądajcie nowego odcinku o naszej sztolni depozytowej. Hej!